Zespół naukowców już wkrótce wykorzysta postępy w fizyce wysokich energii, aby zeskanować Wielką Piramidę w Gizie za pomocą mionów promieniowania kosmicznego. Preprint artykułu opisującego ten projekt został opublikowany w repozytorium cyfrowym arXiv. Dla tych, którzy nie wiedzą, miony to cząstki elementarne, które przypominają nieco elektrony. Mają m.in. ładunek ujemny oraz nie mają swoich własnych części składowych. Dzięki większej masie są w stanie wnikać głębiej w materię i z tego powodu są często używane do tomografii komputerowej. Przy wykorzystaniu czujników umieszczonych w różnych lokalizacjach, naukowcy planują przeanalizować całą wewnętrzną strukturę Wielkiej Piramidy w Gizie. Przede wszystkim pomoże to odkryć jej nowe elementy i lepiej poznać technologię wykorzystywaną przy budowie egipskich monumentów. Efektem tej pracy powinien być szczegółowy trójwymiarowy model piramidy. Najtrudniejszym problemem zdaniem badaczy będzie dokładna rekonstrukcja budynku na podstawie danych dotyczących energii mionowej odbieranej przez detektor. Warto w tym miejscu przypomnieć, że niemalże identyczne badanie było już przeprowadzone w przeszłości. Na przełomie lat 2016 i 2017 zespół Scan Pyramids wykorzystał podobne techniki do badania Wielkiej Piramidy. Przy wykorzystaniu tomografii mionowej naukowcy trafili wówczas na tajemniczą pustkę zlokalizowaną tuż nad Wielką Galerią. Ich ustalenia zostały następnie opublikowane w czasopiśmie Nature i stały się jednym z najważniejszych odkryć naukowych tamtego roku. Misja Explore the Great Pyramid zamierza przenieść te badania o krok dalej. Podobnie jak Scan Pyramids, EGP użyje tomografii mionowej do zobrazowania wnętrza konstrukcji, z tym, że tym razem system teleskopu mionowego będzie 100 razy silniejszy niż podczas poprzedniego obrazowania. Miony promieniowania kosmicznego powstają wówczas, gdy wysokoenergetyczne cząstki znane jako promienie kosmiczne uderzają w ziemską atmosferę. Naukowcy wykorzystają więc współczesne zdobycze fizyki w celu zaobserwowania mionów odbijających się od jednego z najstarszych skarbów archeologicznych ludzkości. Czy dowiemy się wówczas czegoś więcej na temat tajemniczej, nieznanej komnaty? Na tą chwilę przyjdzie nam jeszcze nieco poczekać, przynajmniej do momentu, gdy badacze przejdą z etapów symulacji do faktycznych badań w terenie.